Cześć, witajcie, z tej strony Adaś, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest Ratchet i Clank, moja nowa seria na tym kanale, pierwsza w całości prowadzona y, dzięki konsoli PlayStation pięć. Także jest to mały krok dla gracza, ale wielki skok dla kanału Spuerad i to jest coś, co ja zawsze powtarzam przy tego typu zmianach. Ratchet i Clank to jest seria, z którą ja, jako y, osoba urodzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, powinna być zaznajomiona dosyć dobrze. Ale niestety tak nie jest. Grałem w tylko dwie części y, z tej serii i przy czym grałem to jest dobre słowo, bo żadnej nie przeszedłem i to zawsze było tak, tak po trochu bardziej. W, grałem na P S P w, w spin-off Secret Agent Clank, o Clanku, w którym Ratchet się wpra-, wprawdzie pojawiał, ale on nie był główną postacią. No i jeszcze grałem w Ratchet and Clank Quest for Booty, to była na, na P S trzy. Wyszła taka część i ona chyba wyszła w dwa tysiące ósmym albo siódmym roku, chyba w ósmym. Grałem jakoś niedługo po premierze, ale nie porwało. To była taka gra, że ona była bezpośrednią kontynuacją którejś z poprzednich części. O, akurat mi się Crash Bandicoot cztery e, zainstalował na PlayStation pięć. Zainstalowałem update do PlayStation pięć, także Crash też będzie kontynuowany. No i jest to kolejna gra na moim kanale, która jest przeznaczona raczej dla dzieciaków, więc e, na poważnego let's playera <laughs> jeszcze przyjdzie czas, bo z gier dla dorosłego odbiorcy to ja miałem do tej pory tylko The Last of Us i Ghost of Tsushima, które jutro, kiedy to nagrywam, powinno mieć swoją, yy, powinien mieć swój finał na kanale. sześćdziesiąty ósmy odcinek. Zaczniemy sobie Ratcheta i Clanka, dlatego wybrałem tę grę, bo wychodzi w czerwcu kontynuacja Rift Apart i mm, będę ją oczywiście nagrywał już na premierę. Ratchet i Clank to jest akurat, ta konkretna gra jest remake'iem gry z dwa tysiące drugiego roku, tej pierwszej części, na podstawie której powstał film w dwa tysiące szesnastym. No i ta gra nie dość, że jest remake'iem tej pierwszej części, to jeszcze jest na podstawie filmu. I tutaj jest ciekawa taka sytuacja, bo ja ani yy, nie widziałem filmu, ani nie grałem w tę pierwszą grę. Nawet się nie zapoznałem mm, z materiałami na YouTubie, nie widziałem filmu, nic, nic nie wiem tak naprawdę o tym. No i w sumie dobrze, bo poznam tę historię tak na świeżo. Tam oczywiście z paroma postaciami z serii jestem zaznajomiony, ale Też tak nie do końca. No i oczywiście grę stworzyło Insomniac Games. Insomniac Games możecie kojarzyć um, z bardzo popularnej serii gier o Spider-Manie. Już mówię serii, no bo powstał przecież Miles Morales. Z, możecie kojarzyć właśnie z Marvel's Spider-Man z dwa tysiące osiemnastego roku. Wybitna gra i też pojawi się na kanale, ale jeszcze nie wiem kiedy. Na pewno w wersji zremasterowanej się pojawi. Dobra, dajcie znać, czy chcecie. Powstała, znaczy została wydana dwunastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku, więc niedawno minęło równo pięć lat. Nie jest to nowy tytuł, ale pojawić się tutaj musiał, bo chcę, żebyśmy, żebyśmy sobie zagrali w dwójkę. Niski, idealny dla początkujących, przeciwnicy nie są agresywni, sterowanie jest uproszczone, a kamera automatycznie się dostosowuje. Przygoda dla doświadczonych graczy normalnych, którzy skłonność do brawury wyssali z mlekiem matki. Niezła to musi być rodzinka. I propozycja dla wytrawnych graczy, którzy lubią walczyć z krokorekinami gołymi rękami i oddalają się od eksplozji w zwolnionym tempie. I pamiętacie moją naczelną zasadę? Gramy na hardzie albo wcale. Jesteśmy na planecie... Planecie? Chyba na planecie, nie? Tutaj są planety? Chyba tak, nie? Więzienie w Aliro City, planeta Kerwan albo Kerwan, nie wiem.
Otworzyć siódemkę!
Gra ma oczywiście pełny polski dubbing.
Ruszaj się, Shiv!
Ha, ha, a, grasz bohatera! A, a.
Identyfikacja więźnia jeden jeden siedem Shift Helix.
Myślisz, że mnie złamiesz, Glino? Byłem w najmroczniejszych zakątkach wszechświata. Tam, gdzie by ci śrubki zardzewiały. Wieczne kamieniołomy Zordon. Żelazna twierdza Novalis. Pie...
Witaj, młokosie. Nazywam się...
Kapitan Quark! Ja... Ja nie wierzę! Jesteś tu! Marzyłem o tym, że mnie aresztujesz.
O, spadaj stąd. Mówiłem do ciebie, Z.
Tak, kapitanie.
No dobrze, młokosie, czyli że śledzisz moje liczne dokonania.
No oczywiście! Jesteś słynnym bohaterem galaktyki!
Już nie jest sławny. <laughs>
Słowa ranią, samotny Billu.
Jestem wiernym fanem. Kupiłem w przedsprzedaży nową grę o Ratchetie.
Że co?
No grę, która opowiada o twoich przygodach z tym Lombaxem.
A, chodzi ci pewnie o film. Tak, jest niezły, jeśli lubisz animację.
Nie, chodzi mi o grę. Jest oparta na filmie. Patrz, to potwierdzenie zamówienia. Przyślą mi ją do więzienia. <laughs>
Robią grę opartą na filmie o moim życiu? Czemu się nie skonsultowali? O, to moja wina. Zbyt długo tkwiłem w tym zapomnianym miejscu z dala od fanów. A teraz nikt nie pozna mojej wersji zdarzeń.
Chętnie jej wysłucham, kapitanie.
Naprawdę? Zatem siadaj, bandziorze, a ja opowiem ci pewną historię. Wszystko zaczęło się od Gamonia Lombaxa Ratcheta.
Dokąd się wybierasz?
Ej, Grim, jesteś! Myślałem, że przejdziesz się na bazer poszukać cewek grawitacyjnych.
Aha, wciąż tu jestem. Zawsze jestem. Chyba twoje wymknięcie nie wiąże się z naborem w szeregi Strażników Galaktyki.
Potrzebuję godziny. Chodź, Grim, to Strażnicy Galaktyki, o których mówimy. Kapitan Quark tam będzie.
Nie wyjdziesz, póki nie naprawisz statku pana Mikrona! Łap się za tę korbę!
Okej, czyli mamy samouczek teraz.
Czy ten statek jest na mak podnośniku? Ogarnij tę korbę, ruchy!
Okej, podnosimy.
No sam zobacz. Awionika spalona, procek spalony, nawet cewki grawitacyjne popalone. Tym razem okej, zobaczymy, jak działają te wersabulwy.
O, trochę za szybko, za szybko to zrobiłem.
Spójrz no w górę, miga tam coś?
Ta, lewa strona w porządku.
To cud! Zajmijmy się światłami dopalacza. Spójrz w dół, widzisz coś?
To jest najbardziej samouczkowy samouczek,
Lewy dolny dopalacz sprawny.
jaki może być.
Może jednak da się tym polecieć w kosmos. Jeszcze jedno po prawej.
Prawy dolny dopalacz hula. Więc wszystko okej.
Jest dobrze. W wiadomościach mówią, że rekrutacja odbywa się w wesołym miasteczku. Pokaż im, na co cię stać.
I tak Ratchet rozpoczął swą przygodę w nadziei, że zostanie strażnikiem galaktyki.
Okej.
Śmiało, zakręć.
Zakręć. Aha. Y co mam zrobić?
Mieszkańcy Kizel Plateau, wybiła ósma rano, przed nami upalny dzień.
Menu ustawień możesz dostosować zachowanie kamery.
Zaczynamy od smutnej wiadomości. Wczoraj wieczorem około godziny ósmej trzynaście naszego czasu planeta Tenemiul padła ofiarą supernowej klasy siódmej. Prezydent Phyronix nazwał to tragiczne zdarzenie katastrofą naturalną, ale nie wszyscy przyjmują takie wyjaśnienie. To już czwarta planeta, Którą straciliśmy w tym kwartale. Rodzi się pytanie, czy ktoś za tym jednak nie stoi? Kapitan Quark wydał oświadczenie, w którym...
Okej. Nie słuchajmy tych wiadomości.
Ratchet tłukł przeciwników niezawodnym omnikluczem.
Dlatego właśnie trochę ciężko mi się jest tutaj odzywać, no bo
Aby pokonać przeciwników, Ratchet musiał się uciec do uświęconej tradycji skakania.
średnio wiem, co mam robić. Okej. Na razie jest prosto. Tacy chyba najbardziej podstawowi z przeciwników. Widzę, że tutaj mamy punkty doświadczenia za zabicie każdego. Więc spoko. Zawsze to coś. Dobra, na razie poznałem tylko skok, atak i to tyle. Podejrzewam, że jeszcze jakieś gadżety będziemy mieli.
Ratchet wiedział, co mu grozi. Gdyby znalazł się na skraju śmierci, musiałby wyleczyć się nanotechem.
Czyli...
Korzystałem z niego kiedyś podczas napadu na bank. Wyleczył mi trzy z pięciu ran postrzałowych.
Patrzcie, jaka tutaj jest destrukcja otoczenia, super. Że tak naprawdę każdy element możemy zniszczyć. Elegancko. Super. Super wyszło. Teraz skoczymy tutaj. Podwójny skok, mamy samouczek. To już udało mi się wykminić, jak to działa. Nie oszukujmy się.
Ten Lombax ma za nic mienie publiczne.
Okej.
Patrzcie, jak niszczy skrzynię. Hm, co za tupet.
Okay. <laughs>
Może zbierał śrubki, żeby kupić broń, która pomoże mu ocalić galaktykę.
Dokładnie tak.
E, od narracji to ja tu jestem.
O, uwaga, bo tutaj dużo tych żab jest.
Ratchet, pokonawszy przeciwników, parł naprzód. Dokąd zmierzał? Do celu.
<laughs> Kurde, dialogi są tutaj naprawdę dobre. To już pierwsze, co mogę <laughs> powiedzieć. No i dubbing Kwarka, Quarka jest, jest bardzo spoko. Akurat te dwie części, co to w nie wcześniej grałem, to były całkowicie po angielsku, więc nie miałem przyjemności do tej pory zaznać tej serii z polskim dubbingiem. Też mało ogarniałem z uniwersum samego, bo no ile ja miałem, jak w to grałem, z dziewięć lat. Także no to nie jest wiek, gdzie się ogarnia angielski. Chociaż w sumie dzieciaki ogarniają lepiej ode mnie niż ja wtedy. Zależy od dzieciaka.
Witajcie, kadeci! Witam na imprezie rekrutacyjnej Strażników Galaktyki. Zapraszam wszystkich na tor ćwiczeń.
Dzień dobry. Okej, czyli będziemy próbowali się stać strażnikiem galaktyki.
Jesteś gotowy, by stać się Strażnikiem Galaktyki?
Nie mylić z tymi strażnikami z Marvela.
A ty, Ombre, jesteś gotowy wymierzać sprawiedliwość?
Dobra. To w takim razie musimy iść tutaj, na ten tor. I to będzie pewnie dalsza część samouczka akurat.
Wyczuwam nowego kapitana. Powodzenia, przyszły strażniku.
Tak jest, dzień dobry.
Witaj, Rekrucie, jestem Cora Verolux. To może zaprezentujesz nam swoją zwinność, przeskakując przez te przeszkody?
Dzień dobry. Udało się? Nawet się wspiąłem.
Dobra robota. A teraz przejdź do kolejnego etapu.
Super.
Patrzcie tutaj, to ja.
Dobry strażnik jest zawsze świadomy otoczenia. Skacz po ruchomych platformach.
To będzie proste. Wow. Się tak śmiesznie zapadają, tak nie byłem pewien, czy mogę długo na nich zostać.
Być może szukamy kogoś takiego jak ty. A teraz przejdź do następnej części.
Będzie walka. Kłaniam się nisko.
Witaj, rekrucie. Jestem Brax Lectrus, spec od rozwiązań siłowych. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z niszczeniem skrzyń.
Ja już dużo zniszczyłem skrzyń, nie wiem, czy zauważyliście. Ale okej.
Ej, dobre to było! Lecimy dalej. Czas na coś bardziej wybuchowego.
Okej.
Zaopatrz się w rękawicę fuzyjną u handlarza.
Wciśnij X, żeby kupić granat fuzyjny. Czy na pewno chcesz wymienić śrubki na tę czadową broń?
Dobry wybór.
Tak. Zakup udany, kupuj i ulepszaj broń u dowolnego sprzedawcy z Gadgetronu.
Super! Kolejny etap? Demolka!
R dwa. Okej. Tak to działa.
Wielu z was prosi o radę.
Okej.
Posłuchaj, Galaktyka Solana to niebezpieczne miejsce. Roi się w niej od skrzyń pełnych amunicji.
Okej. Jeszcze ktoś mnie tu atakuje? Nie. Dobra. W takim razie lecimy dalej. Wow, tutaj mamy coś na kształt lawy. Wow, a co tu się stało? Czemu mnie to dziabnęło? Coś pominąłem chyba, w sensie coś mi umknęło. W sensie takim myślowym, nie? Dobra, i tutaj mamy...
Aby podgrzać atmosferę, wyposażyliśmy atrapy w miotacze ognia. Dział prawny nie miał nic przeciwko.
Ha.
Brawo, rekrucie!
Kurde, podoba mi się humor tej grze.
Możliwe, że to ty zostaniesz nowym strażnikiem galaktyki. Przed tobą ostatnie wyzwanie.
Dobra.
Dalej, Ratchet. Dasz radę.
No to słucham.
Czas na ostatnie wyzwanie! Jeśli przetrwasz nawałę wrogów, masz szansę zostać strażnikiem galaktyki.
O, odzyskałem zdrowie.
Albo stażystą.
Dobrze. Albo stażystą. Kurde, dobre to są te teksty. Aha, i to mogę zbierać, jak mi się skończy.
Jednego mniej.
Okej. Super. Ło!
Wypas.
Teraz ci z tymi miotaczami.
Wow, wyglądają jak wkurzone żaby.
Awans Ratcheta. Zabijaj wrogów, żeby zwiększyć maksymalne zdrowie. Nowa karta dostępna. Okej, zobaczmy te karty. Kolekcja kart. Nowe karty.
Tu duży Al. Właśnie zdobyłeś swoją pierwszą holokartę. Możesz zdobywać pojedyncze Karty za pokonywanie przeciwników. Pakiety zawierające trzy karty znajdziesz w ukrytych miejscach.
O!
Twoim zadaniem jest skompletowanie pełnej talii.
Znajdźki. Dobrze. Otwórz pakiet. Warsztat Grima. Okej. Liczbę takich samych kart pięć. Obróć kartę. Warsztat Grima. Miejsce, do którego się udajesz, jeżeli musisz wyczyścić swoją hiperprzepustnicę lub chcesz zwiększyć osiągi swojego zapasowego modułu napędu. Mają tu uczciwe ceny oraz najbardziej zrzędliwą obsługę klienta po tej stronie kanionu Krell. Lokacja Veldin, system Solana. Pierwszy występ Ratchet and Clank dwa tysiące dwa. Fajne, podoba mi się. Statystyki kolekcji. Zestawy kart. Aha, trzydzieści trzy zestawy kart są dostępne. Premia do statystyk. Karty żubra. Dobra. Żubra właściwie. Dobra, zobaczmy broń. Aha, granat fuzyjny. Gadżety. Omniklucz osiem tysięcy. To narzędzie ma wiele zastosowań, do których zalicza się uwalnianie śrubek ze skrzyń, tłuczenie pobliskich wrogów oraz wyjmowanie pierniczków z piekarnika. To energetyczne urządzenie chwytne współdziała z szerokim wachlarzem Versa celów. Harpun mamy, ok. Jeszcze jest mapka. To jest mapka Veldin. Kyzil Plateau. Dobra.
Imponujące! Czyżbyśmy patrzyli na kolejnego strażnika galaktyki?
Dobra. Na szczęście mamy w miarę nieograniczoną amunicję.
Kolejny zniszczony.
Zdobyto trofeum. Trening podstawowy.
Ta robota, kadecie.
Super.
Wpadnij do mnie.
Ech, nieźle poszło.
Bardzo dobrze poszło. Zbierzmy te śrubki wszystkie. Teraz będziemy mieli tysiąc śrubek. Podoba mi się to. Dobra, dziewięćset siedemdziesiąt siedem. Dużo ich tutaj rozwaliliśmy. Na razie jest prosto, ale podejrzewam, że na wysokim poziomie trudności ta gra szybko stanie się trudna.
Panie i panowie, przed wami wybawca Solany, kapitan Quark! Witam, Veldin!
Czołem, kapitanie!
Znowu się podpalił.
Widzę.
Nazywam się Kopernikus Quark i tak. Zgadza się, właśnie przeszedłem przez ścianę ognia. Pozwólcie, że się wam do czegoś przyznam. Gdy prezydent Phyronix poprosił o przyjęcie nowego strażnika, wiedziałem, dokąd iść. Tak jest. Zgadza się, do was!
Tak!
Wiem, co myślicie. Czy aby podołam wyzwaniu? W końcu to nie wy uratowaliście Aliro City z rąk doktora Nefariusa. I przecież to nie wy uratowaliście Aridię przed Neftinem Progiem i ślepotą barwną. Co? Dwa razy. Cóż, może i nie macie wyrazistej szczęki i spiżowego torsu, lecz jeśli macie serce, to się nadajecie.
Ty się nie nadajesz.
Ale mam serce.
Tak, ale niestety zamknięto je w wątłej klatce obleczonej brakiem doświadczenia. I jeszcze kwestia twojej przeszłości.
Mam tutaj długą listę wykroczeń. Nielegalne posiadanie grawi odpychacza?
Czarnorynkowego akceleratora.
Zakłócanie kontinuum czasoprzestrzennego?
A to zabawna historia.
Świrus, wariat jesteś i to z tych groźnych. To moje emploi.
Chwila! Dajcie mi szansę.
Sorry, brak czasu. Ratuję galaktykę. Szerokiej drogi i pamiętaj, możesz dokonać wszystkiego. Jeśli jesteś mną. Następny! Tymczasem na planecie Quartu...
Doktor Nefarius! Szalony naukowiec, bez którego by się to nie udało!
Szalony sugeruje upośledzenie. Ja raczej pałam żądzą zemsty. Przyszliście pewnie, by poznać żołnierzy?
Główna dyrektywa.
Zniszcz Strażników Galaktyki.
Główna dyrektywa.
Zniszcz Strażników Galaktyki.
Główna dyrektywa.
Hmm. Witam.
Egzemplarz defektywny. Przygotować się na zniszczenie. Trzy, dwa.
O, defekt! Śmiało, Wiktor!
Super, wznowiono nagrywanie roz rozgrywki. Muszę w ogóle wyłączyć nagrywanie rozgrywki.
Clank wiedział, że jedyną szansą na ratunek będzie wentylacja.
Fabryka robotów bojowych.
Jeśli dobiegnie do przewodu wentylacyjnego, może wyjdzie z tego cało.
A, to taka jest geneza Clanka. Podoba mi się to.
Wiem, że znajdziesz tego defekta, Wiktorze. Nigdy nie zawodzisz.
Powiem wam szczerze, że właśnie nigdy nie wiem, ja dopiero poznaję teraz fabułę. Ciekawe, jak oni na siebie trafią, Ratchet z Clankiem.
Robot wiedział, że musiał rzucać bombami we wszystko, co stało mu na drodze.
No to rzucamy.
Clank dostrzegł sprężynobota. Wiedział, że ten gadżet pozwoli mu okiełznać najpotężniejszą z sił. Siłę ciążenia. Clank musiał rzucić sprężynobota. Ale gdzie i jak?
Okej. Teraz tutaj. Aha, jeszcze go nie rzuciłem. Dobrze, fajnie. To sprytne jest i teraz w to celujemy i w to rzucamy. I jeszcze mamy jedną bombę tam, ale już możemy lecieć tutaj. Dobra, ruszamy dalej. Będziemy uciekać teraz.
Tu jesteś!
Wow! Trzeba unikać tych strzałów jego.
Przestań uciekać, bezużyteczna kupa złomu!
Matko! Wow! Ale to jak tego unikać?
Niesamowite. Czy mi się to uda?
Wracaj tu! Załatwmy to jak robot z robotem!
Czy ja mogę, mogę tego jakoś unikać? Okej. W momencie, kiedy to się robi czerwone, to dopiero mogę tak naprawdę tego unikać.
Es. O nie! Woda!
Dobra. Udało się tu wyskoczyć. Super, zainstalowało mi właśnie Crasha. Myślałem, że już wcześniej zainstalowało.
Nagle Clank dostrzegł energobota. Potrafi on zapewnić zasilenie różnym urządzeniom. W które miejsce powinien nim rzucić?
No jak to?
Stary, naprawdę świetnie budujesz dramatyzm.
W to?
Dziękuję, Shiv. Chlubię się swoją gawędziarską swadą.
To jest...
Czym tkwi problem, Wiktorze?
To jest tak dobrze napisane.
Nie dam mu uciec, prezesie. Nic go nie uratuje.
Czy takie mam podejrzenie, że mm, taka scenka to taka, wiecie, co była w innej płynności i w ogóle rozdzielczości, znaczy się proporcjach ekranu, to czy ona nie pochodziła czasem z filmu? Tak podejrzewam, ale nie wiem. Bo może nie. Szukają mnie. Nie wiem, czy mogę tutaj tak bezpiecznie sobie długo hasać. Chyba muszę najpierw most odblokować, nie? Tak. Chyba tak. Podejrzewam, że to jest mój cel teraz. Okej. Takim... A nie! Nie mogę tego... Tutaj muszę wcisnąć po prostu przycisk. Tak jest. I teraz mi się otwiera przejście. Okej. No to to ma sens. Zaraz, chwila. Super. Bierzemy bombę.
To nie było takie trudne.
I lecimy. Czyli Clank został stworzony przez doktora Nefariusa.
Myślisz, że mi uciekniesz?
Znowu ten brutal.
Okej. Super jest dubbing Clanka. Bardzo mi się podoba ten głos. Okej. Nie jest takie trudne. Okej. Teraz w lewo skoczymy. Super.
Wracaj tu, nędzny złomie!
Wow! Myślałem, że jeszcze raz pójdzie. Kolejny promień. Dobra. Fajnie. Fajnie.
Przed tym spróbuj uciec!
O matko, co to? Co to? O kurde, trafił mnie.
Jak cię dorwę, jedna zębatka z ciebie nie zostanie!
Okej. Teraz musimy z różnych stron unikać tych promieni.
Coś jeszcze? Okej, woda. I uciekamy. Robot, co sobie radę da. Trofeum yy, zdobyte. Tak, i to są chyba te cutscenki, to są chyba sceny z filmu. Ale nie wiem, nie widziałem filmu. Obiecuję to nadrobić. Jeśli oczywiście gdzieś ten film znajdę w legalnym źródle, to nadrobię.
Komputer. Ustaw koordynaty głównej bazy Strażników Galaktyki.
Cel ustawiony. Nie żebyśmy dali radę tam dotrzeć, ale cóż.
<laughs> Jezu, genialne to jest.
Ojejku.
Super. I znowu jesteśmy na Veldin. Na cholerę jest wznawiane to nagrywanie, jak to jest tylko na chwilę. Tutaj Ratchet cierpi z powodu nieprzyjęcia go do grona Strażników Galaktyki.
Nie zostanę strażnikiem. Co?
Chyba tak się poznają Ratchet z Clankiem.
O! Ha!
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Osłona nieuszkodzona. Układy są w jednym kawałku. A!
Muszę do Aliro City.
Ha!
A! Są zagrożeni.
Zaraz, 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 zaraz. Kto jest zagrożony?
Nadciąga armia. Muszę ich ostrzec.
Miałeś wypadek, spokojnie. Weź zwolnij. Może skoczmy do mojego warsztatu, co? Zrobię ci przegląd i jak będzie trzeba, to coś naprawię.
Dziękuję. Doceniam twój gest.
Nie ma sprawy. To jak cię nazywać?
Prawidłowa nazwa fabryczna to defektywny robot bojowy B pięć.
Ech. Może po prostu nazwę cię Clank. Jestem Ratchet. Góra i dół. Dajesz radę. Pełna profeska.
W głowie Ratcheta kłębiły się miliony myśli. Czy uda mu się naprawić mikrego robota? Czy będzie on impulsem do przeżycia przygody, o której marzył? Czy zostawił w garażu prototyp silnika jonowego własnego autorstwa? Odpowiedź na wszystkie trzy pytania brzmi tak.
Kurde, jaki genialny scenariusz.
Dobra, trzymaj się. Wracamy do warsztatu.
Dobra, słuchajcie, w tym miejscu, żeby was nie męczyć już dłużej, skończymy sobie rozgrywkę w tym odcinku. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć w tej serii. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeśli tak było, no to oczywiście wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę, subskrypcją i oglądajcie kolejne odcinki, bo zamierzam przejść całą tę grę. Jeszcze nie wiem, czy na sto procent, jeszcze nie wiem, czy z platynowym trofeum, ale na pewno na wysokim poziomie trudności. Dobra. E, mamy te śmieszne krabo, żabo, cosie przed nami i nie jestem pewien, czy one są przyjaźnie do nas nastawione, czy nie, ale tego dowiemy się już w kolejnym, drugim odcinku naszej przygody z Ratchetem i Clankiem. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!